Mianowicie gali wręczenia ambasadorów miasta Ustka. W imieniu władz samorządowych, w imieniu pana burmistrza chciałbym bardzo serdecznie e, powitać przybyłych na dzisiejszą galę znamienitych gości, a w szczególności witam bardzo serdecznie członka zarządu województwa pomorskiego, pana Czesława Lezanowskiego. Witam wiceprezydenta miasta Słupska, pana Andrzeja Kaczmarczyka, które w sposób szczególny przyczyniły się do ambasadora miasta Ustka jest tym samym dla laureata, czym Oscar dla aktora. Każdego roku powiększa się panteon postaci, które w ciągu długich lat istnienia miasta przyczyniły się do jego promocji, rozkwitu i rozwoju. Już niebawem wpiszemy do tego panteonu kolejne nazwisko, nazwisko ambasadora miasta Ustka roku dwa tysiące jedenastego. Szanowni Państwo, w tym roku kapituła nagrody miała naprawdę twardy orzech do zgryzienia. Po burzliwej dyskusji spośród dwunastu zgłoszonych przez mieszkańców kandydatów, kapituła nominowała trzech finalistów. Już za chwilę jeden z nich otrzyma pamiątkową statuetkę. Celowo zakrytą, bo żeby aparaty z zoomem nie wychwyciły nazwiska tego laureata. Drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, pozwolę sobie bardzo krótko scharakteryzować, przedstawić naszych tegorocznych finalistów. W pełni zrozumieć specyfikę tego zespołu, jego związek z harcerstwem oraz trzydziestoletnią działalność w naszym mieście, należy cofnąć się do lat siedemdziesiątych. Wokalna kariera rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, kiedy sześć małych dziewczynek należących do drużyny zuchowej prowadzonej przez druhnę Urszulę z liceum w Ustce okazały się najlepszą śpiewającą szóstką zuchową w województwie wówczas jeszcze koszalińskim. Z małych zuchów wyrosły urocze harcerki, a gromada zuchowa przekształciła się w wielopoziomową harcerską drużyną artystyczną. Tajemnicza długowieczność usteckiego zespołu i ciągle rozwijający się poziom artystyczny tkwi właśnie w przekazywaniu umiejętności przez starsze koleżanki młodszym solistkom. Do tegorocznej nagrody ambasadora miasta Ustka otrzymuje harcerski zespół wokalny Muszelki. Zapraszam na scenę przedstawicieli zespołu. Specjalista dermatolog i alergolog, pracownik naukowy Gdańskiego.
Zostanie Pan z nami i nadal poprzez organizację konferencji naukowych będzie Pan promował Ustkę w kraju i za granicą, zapraszając znamienitych naukowców z dziedziny medycyny. Panie profesorze, Pana nazwisko będzie na zawsze wpisane w kronikach naszego miasta i to Co nie wątpię, na najlepszych, najjaśniejszych stronach tego zapisane złotą inkaustą.
Czas i mam problem, bo jest coraz więcej profesorów. Z Polski przyjechało w tym roku trzydziestu. Oprócz tego przyjechał jeszcze rektor z Grodna, któremu się bardzo podobało i już powiedział, że będzie również w przyszłym roku siódmego lutego dwa tysiące trzynastego rozpoczynamy. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, jak wyglądają profesorowie, zapraszamy. Zawsze kończymy mszą o godzinie dziewiątej dzięki życzliwości księdza Jana Turkiela, którego niestety nie ma z nami, bo jest świeżo po zabiegu operacyjnym, ale siódmego lutego będzie na otwarciu.
Decyzją kapituły laureatem tegorocznym ambasadora Ustki został pan profesor Roman Nowicki.
Mam jeszcze tutaj dla pana profesora, panie burmistrzu, nagrodę. Jak na lekarza przystało, to piękny album o polskich uzdrowiskach. Bardzo proszę, panie profesorze.
Razem z panem przewodniczącym.
Nie bardzo ma.
Nie ma gdzie.